Moi drodzy uczniowie, jeśli wciąż nie subskrybujecie mojego kanału, powinniście zacząć to robić. Dodaję sporo nowych treści, które z czasem mogą okazać się przydatne. Serdecznie do tego zachęcam, a teraz czas na przypowieść o siewcy. To historia o mężczyźnie, który wyszedł siać ziarno. Część ziaren padła na drogę i została wydziobana przez ptaki. Inne opadły na skały, szybko wzeszły, ale uschły, bo nie miały korzeni. Kolejne ziarna trafiły między ciernie i zostały zagłuszone, czyli wyrosły dość bujnie, ale gdy brakowało im światła, no niestety padły. Tylko te, które padły na żyzną ziemię, wydały obfity plon. W tej przypowieści ziarno symbolizuje Słowo Boże, a różne rodzaje ziemi przedstawiają różne postawy ludzi wobec tego słowa. Ziarno na drodze to ci, którzy słuchają, ale szybko zapominają. Na skale to ci, którzy przyjmują słowo z entuzjazmem, lecz zniechęcają się, gdy pojawiają się pierwsze trudności. Ziarna wśród cierni to z kolei ludzie, którzy pozwalają, by sprawy tego świata i troski zagłuszyły w nich wiarę, bo tak jest wygodniej. Ziarna na żyznej ziemi to ci, którzy słuchają, rozumieją i żyją według nauki Chrystusa. Dlatego ich życie przynosi dobre owoce. Przypowieść o siewcy pokazuje, że każdy człowiek decyduje, jak przyjmuje Słowo Boże. Zachęca, byśmy mieli serce jak ta żyzna ziemia, otwarte, gotowe do słuchania i do przemiany życia. I to wszystko, jeżeli chodzi o tę przypowieść. Mam nadzieję, że to króciutkie omówienie okaże się pomocne. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia.